Przyznana władza nad tym placem 4 czerwca i nie tylko komórce zakładowej Solidarności panu znanemu zadymiarzowi Karolowi Guzikiewiczowi. I ponieważ sytuacja prawna na skutek zmian przepisów dokonanych przez PiS jest trudna dla pani prezydent miasta Gdańska, w świetle tych nowych przepisów trudno jest, właściwie niewielkie szanse ma prezydent miasta Gdańska na jakąkolwiek reakcję, jeżeli wojewoda nie wykaże dobrej woli. No, z pomocą pośpieszył Komitet Obrony Demokracji i nasi prawnicy sporządzili skargę obywatelską, która pozwoli Rzecznikowi Praw Obywatelskich podjąć tę sprawę i jakby wnieść ją pod ocenę sądu. Jest to skarga, która została napisana w Opolu przez naszego kolegę z Komitetu Obrony Demokracji Opolskiego, Jacka Różyckiego, który dzisiaj nie mógł przyjść. Bardzo chciał być z Państwem, ale niestety wypadł mu wyjazdowe sprawy zawodowe. I prosił mnie o przeczytanie Państwu tej skargi, jak ona brzmi, żebyście Państwo wiedzieli, co powstało w Opolu i że ta ważna inicjatywa jakaś istotna tutaj bardzo dla nas, ponieważ te obchody 4 czerwca są dla nas wszystkich bardzo ważne, że to właśnie w Opolu powstało. Skarga obywatelska, wniosek o podjęcie czynności. Szanowny Pan Adam Bodnar, Rzecznik Praw Obywatelskich. Na podstawie przepisów artykułu 80 Konstytucji Rzeczpospolitej Polskiej oraz artykułu 9, no i tam z przywołaniem wszystkich odpowiednich przepisów, zwracamy się z uprzejmą prośbą o podjęcie przez Rzecznika Praw Obywatelskich czynności przewidzianych w ustawie odnośnie opisanej poniżej sytuacji. 28 marca 2019 roku wojewoda pomorski wydał decyzję o znaku, numer decyzji, zgodnie z treścią tegoż aktu administracyjnego niezależnemu samorządnemu związkowi zawodowemu Solidarność przyznane zostało prawo organizacji tzw. zgromadzeń cyklicznych na Placu Solidarności w Gdańsku każdego 10 kwietnia, 3 maja, 4 czerwca, 14 sierpnia i 11 listopada, począwszy od najbliższej z wyżej wymienionych dat. Decyzja została wydana na podstawie przepisu artykułu 26b ust. 2 ustawy z dnia 24 lipca 2015 roku, ustawy Prawo o zgromadzeniach, Dziennik Ustaw itd. Ostatnia z przywołanych norm została wprowadzona do polskiego porządku prawnego w 2017 roku przez obecną większość parlamentarną. Zupełnie abstrahując od bieżącej polityki, tajemnicą Poliszynela pozostaje bowiem, że nasza organizacja oraz dzisiejszy NSZZ Solidarność znajdują się na jej przeciwległych biegunach Pragniemy zwrócić uwagę pana rzecznika na konstytucyjne prawa i wolności obywatelskie, które wręcz rażąco narusza wyżej wymieniona decyzja. Syntetyczny opis tychże znajduje się w glosie do wyroku Trybunału Konstytucyjnego z 16 marca 2017 roku KP 1/17 autorstwa Moniki Florczak-Wątor. Zważywszy na fakt, że podzielamy w pełni to syntetyczne stanowisko, zasadnym jawi się zacytowanie jego najważniejszych tez. Zgoda wojewody na organizację zgromadzenia cyklicznego de facto oznacza anulowanie skuteczności wcześniej dokonanego, faktycznie jakiegokolwiek, uwaga nasza, zgłoszenia organizacji innego zgromadzenia w tym samym czasie i miejscu. Jest to więc typowa regulacja niwecząca zgłoszenie jako konstrukcję podstawową, którą Trybunał Konstytucyjny w swoim wcześniejszym orzecznictwie uznał za niedopuszczalną. Jednym z podstawowych uprawnień osoby korzystającej z wolności zgromadzeń jest prawo wyboru miejsca i czasu organizacji zgromadzenia. Konieczność organizacji zgromadzenia w innym miejscu i czasie niż wybrane przez tę osobę każdorazowo stanowi naruszenie jej wolności. Rozstrzyganie kolizji praw i wolności jednostek wymaga wyważenia wartości leżących u ich podstaw i rozważenia tego, w jakim zakresie można ograniczyć jedno prawo lub wolności dla ochrony innego bez naruszenia istoty tego pierwszego. Zakaz wszelkich zgromadzeń w czasie i miejscu przeznaczonym dla jednego zgromadzenia cyklicznego oznacza przyznanie absolutnej ochrony uczestnikom tego ostatniego zgromadzenia z naruszeniem wolności zgromadzeń wszelkich innych osób. To koniec cytatu. Podsumowując dotychczasowe, godzi się wskazać, że w naszej ocenie przywołane wyżej władcze rozstrzygnięcie wojewody pomorskiego godzi w przepisy artykułu 31 ustęp 3, artykułu 32 ustęp 1 i 2, 37 ustęp 1 i artykuł 57 Konstytucji Rzeczpospolitej Polskiej. W zaistniałej obecnie w naszej ojczyźnie sytuacji uznajemy pana rzecznika za jedyny konstytucyjny organ państwa polskiego, który może podjąć czynności zmierzające do realnego przeciwdziałania opisanemu wyżej stanowi rzeczy. Dlatego też zwracamy się z przedmiotową skargą właśnie do Rzecznika Praw Obywatelskich i wnosimy o podjęcie w tej sprawie wszelkich przewidzianych prawem czynności. Mając na uwadze fakt, że powyżej opisana sprawa ma pilny, wręcz palący charakter, ale i fundamentalne znaczenie dla podstawowych praw i wolności każdej obywatelki i każdego obywatela naszego kraju, podejmiemy starania, by wnioskodawcą nie było wyłącznie nasze stowarzyszenie. Innymi słowy, niezwłocznie rozpoczniemy akcję zbierania podpisów popierających tę inicjatywę. Z wyrazami szacunku Jarosław Marciniak, Komitet Obrony Demokracji.
I właśnie mamy te listy i będziemy bardzo Państwa prosić o złożenie podpisów poparcia pod tymi listami, aby większej mocy ta skarga nabrała i aby był to jasny dowód, że społeczeństwo się nie zgadza na sytuację takiego zawłaszczenia przestrzeni miejskiej dla celów jednej tylko organizacji, która w dodatku jest de facto wykonawcą poleceń partii rządzącej. Dlatego po naszym zgromadzeniu bardzo będę prosiła, kto ma ochotę, bardzo prosimy o podpisanie tej listy.